Dzienny Dom Senior Plus w Krasnobrodzie powstał w 2019 roku. Jest jednostką organizacyjną działającą w formie jednostki budżetowej. Dom jest przeznaczony dla 30 osób nieaktywnych zawodowo zamieszkałych na terenie powiatu zamojskiego w wieku powyżej 60 lat. Do podstawowych zadań domu należy przeciwdziałanie izolacji i marginalizacji osób starszych, ograniczenie skutków niepełnosprawności fizycznej, opieka i pomoc w rozwiązywaniu problemów utrudniających funkcjonowanie społeczeństwa. Aktywizowanie osób starszych do podejmowania wysiłków, radzenia sobie w codziennym życiu, stworzenie warunków sprzyjających samorealizacji. Zgodnie z programem wieloletnim Senior Plus jednostka zajmuje się organizacją czasu wolnego poprzez świadczenie usług takich jak usługi socjalne, w tym gorący posiłek, edukacyjne i kulturalno-oświatowe, aktywności ruchowej, aktywizujące społecznie, terapii zajęciowej. Naszymi uczestnikami są w większości osoby samotne i dom jest dla nich oknem na świat. W 2024 roku liczba seniorów z powiatu zamojskiego będących uczestnikami Dziennego Domu wyniosła 47 osób.